Cześć, witajcie. <laughs> Intensywny czas mamy. Końcówka roku jest niezwykle intensywna. Dzisiaj przybywam do Was z wieściami o tym, o końcówce października i początku listopada. W tym czasie Ziemia synchronizowała swoje łono, swoją żeńską energię z łonem Matki Źródło, z energią łona stworzenia. Było bardzo, bardzo intensywne z wizji, które ja otrzymałam, odebrałam. Widziałam, zostało mi pokazane niesamowite połączenie Ziemi, łona Ziemi z łonem stworzenia i te energie mają ogromny impact na nas, tak? Jest to kolejny impuls do budzenia energii żeńskiej, tak? I w mężczyznach, i w kobietach. Energia żeńska to jest czysta miłość, to jest energia stworzenia, to jest energia, puls życia, który podtrzymuje wszystko. Energia, która utrzymuje życie. Więc Ziemia synchronizowała swoje łono, swoją żeńską energię z energią Matki Źródło. Ja zobaczyłam taki, no powiedzmy, portal, tak, tego połączenia, gdzie schodziło tęczowo-krystaliczne światło od łona Matki Źródło do łona Matki Ziemi. To było bardzo intensywnie odczuwalne we mnie samej, kiedy wchodziłam w tę wizję, zadziewało się coś związanego z moim oddechem. Moje łono i serce synchronizowało się i miałam taki cyrkulacyjny oddech bez pauzy między wdechem a wydechem. Między łonem a sercem. I generalnie rzecz biorąc, od tamtego momentu, tamtej wizji, kiedy wpadam w relaks, kładę się, ten oddech sam jakby się załącza we mnie. Zaczęłam z tym eksperymentować i w momentach, kiedy moje ciało w związku z tymi transformacjami czasem się spina i różne rzeczy jeszcze transformuje, tak? Zmienia się w tym moim ciele, czuję napięcie w ciele, wtedy zaczynam tym oddechem świadomie oddychać i to generuje dużo szybszy relaks we mnie, tak? Pyk, pyk i napięcia znikają, także możecie sobie wypróbować ten oddech i zobaczyć, jak na Was to działa.
Ja w tym roku widzę taką jakby cykliczność pewnych zdarzeń. W kwietniu mieliśmy budzenie żeńskiej energii i ta potrójna bogini, o której mówiłam w którymś z filmów, ona się budziła. Ja wyraźnie czułam to połączenie mojego łona z łonem ziemi i z łonem Matki Źródło i stały puls, tak, tej energii we mnie. To tak koniec października i listopad mamy kolejną falę właśnie tej synchronizacji, tak, tej potrójnej bogini. Myślę, że szczególnie intensywnie to mogą odczuwać kobiety, natomiast mężczyźni też mają w sobie energię żeńską, więc zapewne to też czują na swój sposób, tak, w sobie. I to jest bardzo ważne, ponieważ no, łono wiąże się tak z narodzinami, z kreowaniem, z dawaniem nowego życia. Ale tak naprawdę przygotowujemy się znowuż na to, co będzie się działo w grudniu. I w grudniu, tak jak w czerwcu, w przesilenie czerwcowe, mieliśmy aktywację tego pierwiastka energii męskiej, czystej świadomości, tak, czystego światła. I tutaj kolejna taka aktywacja nas czeka, tylko dużo potężniejsza. Dlatego jakby wpierw następują te aktywacje w obrębie żeńskiej energii, gdzie my czujemy, tak? Energia żeńska jest związana z odczuwaniem, z miłością, z bezwarunkową miłością, z pulsem życia, tak? Wiecie, największą blokadą, tak, w energii żeńskiej będzie blokada, lęk przed poddaniem się całkowicie pulsowi życia, przed doświadczeniem, przed doświadczaniem czegokolwiek. Taki lęk przed puszczeniem się bycia na tej fali życia i tego, żebyśmy mogli się dać po prostu ponieść tej energii życiowej i doświadczeniu. Więc to będzie największe ograniczenie tutaj i tego typu lęki mogą się tak przejawiać. Tak? Wszystkie skrypty, wszystkie wzorce, które po pierwsze były w braku akceptacji dla tego, co się dzieje, czyli schematy walki, oceny. Po drugie, nieumiejętność, lęk przed poddaniem się, całkowitym puszczeniem kontroli, tak? Kiedy te tematy popuszczamy, to wchodzimy w etap, gdzie przychodzi męska energia, czyste światło, tak? Czysta świadomość. I tutaj Tutaj ta fala energii, która idzie z kosmosu, z wszechświata, jak wiecie, podobnego układu planetarnego nie było u nas od bardzo wielu setek lat. Więc jest to wyjątkowe zdarzenie, które będzie się teraz działo. Te fale, tak, energii, które do nas idą, nie było ich jeszcze na Ziemi. One dadzą nam możliwość natychmiastowej kreacji i tutaj wszystkie nasze przekonania, myśli, co jest możliwe, co nie jest możliwe, przekonania, że to dobre, że to złe, przekonania na temat życia, no, chodzi o nasze osobiste też sprawy, ale też te globalne. Wszystkie nasze przekonania będą się manifestować natychmiast. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby popracować, po prostu mieć świadomość tego, co myślimy. To jest naprawdę niezwykle ważne, żebyśmy w końcu wzięli odpowiedzialność za siebie i za swoją kreację. Wszystko, co mówimy, co myślimy, co robimy, jest naszą kreacją. I z tego właśnie tu i teraz, z tego momentu, w którym doświadczamy, z którego kreujemy poprzez myśl, słowo, emocje, przekonania, kreujemy swoje doświadczenie, tak? I też nasze wspólne. Więc jeżeli każdy z nas weźmie odpowiedzialność za siebie i zacznie kreować tą swoją najwyżej wibrującą rzeczywistość, dajemy większą szansę, czy może szansę to może nie, ale bo wszyscy się budzą teraz tak naprawdę. Tylko tyle, że my poprzez utrzymywanie tej swojej najwyższej linii czasowej, swojej najwyższej świadomości, poprzez kreację z czystego serca, z miłości, z pełnego zaufania, jesteśmy w stanie wesprzeć wszystkich tych, którzy się budzą, tak? Ci z nas, którzy przeszli ten cały proces, wiedzą, że kiedy się budzimy, najpierw jest coś takiego jak tak zwana ciemna noc duszy, kiedy my się spotykamy ze swoim cieniem, kiedy wyłażą emocje, kiedy jesteśmy w leku, bo nie wiemy, co jest prawdą, co jest fałszem, tracimy grunt pod nogami całkowicie, tak? I I teraz ci z nas, którzy już to przeszli, mogą trzymać pole, tak, dla tych, którzy wchodzą w ten proces. Im więcej z nas weźmie tak odpowiedzialność za siebie i za tą kreację, i zacznie kreować to życie naprawdę ze swojej serca, ze swojej esencji, tym gładziej i lżej to przejdzie dla reszty społeczeństwa, tak? Dla reszty ludzkości. To nie jest powiedziane, że wszyscy to przejdą. Niektóre dusze wybierają inaczej, niektóre chcą dalej doświadczać dualizmu i chcą być w obrębie tego doświadczenia. Inni w to wejdą i tak naprawdę jest duża szansa, że <laughs> przerobią, tak, czy zrobią ten przeskok ewolucyjny szybciej niż my to robiliśmy. Dla mnie to było naprawdę wiele lat pracy ze sobą, żebym mogła dojść do tego momentu, w którym jestem teraz. Kilkanaście lat. <laughs> Ja widzę, że ludzie teraz szybciej to robią, czasem to zajmuje kilka lat, tak, jeśli chodzi o obręb świadomości. Natomiast prawda jest taka, że to jest ewolucja, my się zmieniamy fizycznie, nasze ciała fizyczne się zmieniają bardzo intensywnie. I teraz powrócę jakby do tego, co się działo w grudniu. Mieliśmy bramę 11.11 i ta brama była po prostu potężna, tak? Tak jak ja nie miałam żadnych głębszych procesów takich związanych z emocjami, z jakimiś wzorcami. Wszystko przez ten rok jakby wychodziło, pokazywało mi się w taki łagodny sposób, gdzieś tam powiedzmy, pod warstwą. Po prostu delikatnie to czułam, tak? Jakby to podchodziło, rozpuszczało się, ale jakby nie wychodziło całkowicie na zewnątrz, tak? W doświadczenie, tylko zadziewało się w moim wnętrzu te przepracowywanie wzorców, tego, co tam było <laughs> do zobaczenia jeszcze i do uwolnienia. To 11 miałam naprawdę mocny proces i to był proces związany z brakiem akceptacji na zaistniałą sytuację, z oczekiwaniami, z wyobrażeniami i musiałam się jakby spotkać sama ze sobą, tak? Wyszły mocne emocje, pół dnia przepłakałam. I <laughs> no i tak, to trwało dzień, potem <laughs> musiałam jechać do pracy, więc czas na integrację <laughs> zdarzył mi się po tym, jak wróciłam do domu. Niemniej znowu nastąpiło poszerzenie, tak? Więc jakby w tym listopadzie z mojej obserwacji, tak? Mnie samej, Wnoszę, że wychodziło też u innych, mogło wychodzić, tak? Tak jak to u mnie. Wszystkie te rzeczy, które stanowią oddzielenie jeszcze, czyli dla mnie to był brak akceptacji na obecną sytuację, tak? Że nie mogę sobie gdzieś polecieć, <laughs> gdzie bardzo bym chciała. I nasze oczekiwania i wyobrażenia, jak pewne rzeczy mają się zadziewać. I to jest właśnie ten brak bycia na fali, tak? Bo jeżeli ja kontroluję rzeczywistość na zasadzie takiej, że nie ufam temu, że ta fala życia zaprowadzi mnie dokładnie tam, gdzie ma mnie zaprowadzić, no to nie płynę swobodnie, tak? To blokuję przepływ i próbuję zorganizować przestrzeń tak, żeby było po mojemu. To jest ego, to jest głowa, to jest schemat starego świata, który właśnie bazuje na kontroli, która to kontrola jawnie teraz wychodzi w absurdalny <laughs> sposób na skalę globalną. Ujawnia się ten absurd, tak? Kontroli. <laughs> I więc wszystkie te rzeczy, które stanowiły w nas schemat kontroli, ocenę, co, jak ma się zadziać, ocenę, co dobre, co złe, to są skrypty dualne, które trzymają w starym. Nowe polega na płynięciu z przestrzeni serca, tak? Jestem w przepłynie, płynę, poddaję się doświadczeniu, jakiekolwiek by nie było. Jeżeli jest trudne, przyjmuję je, akceptuję daną sytuację. Jeśli są w tym emocje, to wchodzę w te emocje, pozwalam się im tak wybrzmieć, przeżyć je sobie, pozwalam i płynę dalej. I to jest esencja w ogóle istnienia, tak? Że nie blokujemy siebie na doświadczenie, tylko jesteśmy w tym doświadczeniu, pozwalamy sobie płynąć temu doświadczeniu, sobie w tym doświadczeniu. Wtedy życie się zadziewa w zupełnie inny sposób, łagodniejszy. Kluczowe jest tutaj w tym wszystkim niemyślenie. Niemyślenie <laughs> nie jest łatwe, tak? Bo te programy, schematy, one się ujawniają, przekonania się ujawniają, ale jeżeli masz świadomość, jesteś obserwatorem, to widzisz, co się dzieje w twojej głowie, tak? I nie chodzi teraz o to, żeby znowu oceniać, o, pomyślałam coś, tylko po prostu okej, mam to jeszcze w sobie.
Dziękuję, do widzenia, tak? Po prostu przestaję dawać uważność tym myślom, przechodzę do obserwacji ciała. Ja w ostatnim czasie zapadam się w swojej pustce, tak? Wchodzę w trzech przestrzeniach sobie równocześnie, serce, łono, trzecie oko, szyszynka. Zapadam się z tych miejsc równocześnie w siebie, w przestrzeń pustki i tam po prostu nie ma nic. Czuję tylko wibrację na poziomie atomowym cząsteczek swojego ciała. Nie ma myśli, po prostu znikam, jeśli chodzi o myśl. Nie ma po prostu. Jest tylko wibracja. I uważam, że ważne jest, żeby nie projektować naszej rzeczywistości wspólnej, tak? Im mniej będziemy mieli przekonań, wyobrażeń o tym, jak system ma się zapaść, o tym, co jeszcze wymyślą, o tych... Im mniej będziemy skupiać swojej uważności, swojego światła, tak? Świadomości na tym, tym lepiej. Bo nie będziemy zasilać tego rozpadu. To się może zadziać wszystko delikatnie, łatwo. To może być delikatne przejście, jeżeli pozwolimy na to, jeżeli odpuścimy swoje wyobrażenia z tego starego świata, co my znamy, tak? Co jak może się zadziać. Uważam, że to jest niezmiernie istotne, żebyśmy puścili to wszystko, tak? Swoje wyobrażenia, przekonania i pozwolili prowadzić swojemu wnętrzu. Wchodzić w doświadczenia z poziomu właśnie przepływu i prowadzenia wewnętrznego, bez oczekiwania i wymyślania względem rzeczywistości naszej wspólnej, globalnej, czy też nawet osobistej. Oczywiście mamy marzenia, chcemy, mamy, nie wiem, przychodzą różne projekty, wyzwania do nas, tak? Plany życiowe. Jest okej, tak? Tylko jeżeli my sobie wymyślimy dokładnie, jak ten plan ma się zadziać, to zaczniemy napotykać na przeszkody, na przeszkody, na przeszkody. Bo kreacja z nowego poziomu polega na przepływie, na poddaniu się esencji życia, na poddaniu się i na czystej obserwacji, na rozświetlaniu swoją świadomością tego, w czym jesteśmy, tak? Czyli obejmujesz całą świadomością całą swoją rzeczywistość i w niej zasiadasz i widzisz wszystko. I czasem ci się pojawi, tak? Dana przestrzeń, o, tu trzeba zrobić porządek, no choćby w domu, tak? Wyrzucić jakąś starą rzecz, ten temat zamknąć, rozpocząć nowy. Po prostu uczysz się wchodzić na nowo, tak? Ale bez oczekiwania, co się zadzieje, jeśli uczynisz to czy tamto.
Tylko po prostu podążasz za impulsem płynącym z serca, ze świadomości. I tu następuje nauka kreacji, tak? Naszej rzeczywistości osobistej i wspólnej na nowo. Grudzień jest niezwykły. Uważam, że przyniesie ogromne zmiany na wielu płaszczyznach. W każdym z nas i ogólnie na całym świecie. I co się będzie działo? Jakie są moje <laughs> odczucia na ten temat? Te energie, które schodzą, one jakby wzmacniają wszystko, co w sobie nosisz, tak? Więc jeżeli nosisz w sobie ból, lęk, strach, kontrolę, ocenę, to to w tobie wybrzmi jeszcze bardziej. Te energie, które zejdą, zasilą to, co w sobie masz. Jeżeli masz w sobie miłość, tak, bo chodzi mi o fizyczne ciało, tak? Bo te energie, które schodzą, one bardzo intensywnie wchodzą w naszą fizyczność i transformują, tak, genetykę i będą wybrzmiewać to, co w nas jest. Czyli jeżeli ja żyję z poziomu miłości i tak dalej, to to się ujawni jeszcze bardziej w mojej przestrzeni życiowej. Ale jeżeli choćbym miała mikroskopijny mały programik, który zabiera mnie w strefę lęku, smutku, bólu, niepewności, to on się uwydatni, choćby to było mikroskopijne, to to się ujawni po prostu, kurczę, jak bomba atomowa, tak? Z taką siłą. Tak bardzo to się uwypukli, żebym mogła też to zobaczyć i uwolnić. Dlatego ja przygotowałam dla Was medytację, która pomoże zrobić porządek, pomoże wejść w połączenie ze swoją esencją i pracować, uaktywniać swoje światło w sobie, tak? Swoje kody duszy, po to, żeby było łatwiej. Bo jak sobie wyobrazicie, jeżeli byłabym osobą, która jest mocno zakotwiczona w starym, ma masę ograniczeń, schematy kontroli, oceny, i różne inne. Złości, niepewności, brak zaufania. To wówczas uwypukliłoby mi się jeszcze bardziej. Więc to będzie intensywny czas. Dla każdego inaczej. Dla niektórych z nas, którzy już zrobili kawał roboty ze sobą, tak, z tak zwaną strefą cienia, dla tych, którzy przyjęli wszystkie cząstki siebie, tak, wszystkie te nieświadome, świadome, pełne miłości i te pełne różnych innych rzeczy, to będzie, kurczę, no, totalnie nowa ziemia. To będzie taka kreacja i będzie działa się magia. Ale dla dużej części naszej populacji może to nie być wcale takie łatwe, tak? Bo się uwypuklą rzeczy, one wyjdą po prostu na jaw z takim impetem, że aż trudno przewidzieć, co się może zadziać, tak? To może być intensywne psychicznie, emocjonalnie, fizycznie. Pamiętajmy, że to jest ewolucja, tak? To dusza nie jest gdzieś tam, ona się wciela tutaj, teraz twoje ciało fizyczne, a to ciało, żeby ona mogła się wcielić, musi zmienić gęstość, musi zmienić swoją strukturę i wszystkie te programy nieświadomości, to co nazywamy ego, one się uwalniają fizycznie po to, żeby zakotwiczyć światło duszy. I dusza to robi. Światło wchodzi w komórki, w DNA i działa. I wtedy następują te wszystkie uwolnienia. Zmienia się percepcja, zaczynamy dostrzegać inne kolory, widzimy rzeczywistość organiczną zupełnie inaczej niż dotychczas. To są naprawdę potężne zmiany, które dotykają nie tylko gatunek ludzki, tylko całe istnienie na Ziemi. Wszystkie gatunki. Więc nie jesteśmy w tym sami. Ale też <laughs> możemy wesprzeć naszych braci i siostry, <laughs> które się budzą, tak? Ludzi, którzy wchodzą w ten etap poprzez właśnie zakotwiczenie tego w sobie, tak? Zakotwiczenie Tego funkcjonowania, bycia, kreowania na tym poziomie. I dzięki temu ci, którzy są na to gotowi, którzy chcą wejść w tą nową przestrzeń życia na ziemi, wspólnej kreacji, wspólnej rzeczywistości, będą przeskakiwać, będą w to wchodzić łatwiej. I teraz, co ja zauważam, że ludzie, którzy nie są z tak zwanego świadka duchowego i w jakichś tam rozwojach duchowych, zwykli, normalni ludzie, którzy sobie po prostu do tej pory chodzili do pracy i tak dalej, i tak dalej. Ci ludzie łatwiej robią te przeskoki, tak? To się dzieje u nich jakby naturalnie. Nie ma tego duchowego matrixa, że są czakry, że jest coś tam, że dusza jest tam, że wszechświat to to, że tu, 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 tu. Tego wszystkiego nie ma. Oni naturalnie jakby procesy się w nich zadziewają fizycznie i zmieniają świadomość. To jest takie tu, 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 tu jakby się zapalały po prostu lampki i następuje naturalny przeskok. Także pod tym względem uważam, że część tych ludzi, którzy są gotowi na te zmiany, mają łatwiej, bo nie analizują tego, co się z nimi dzieje, tylko po prostu wchodzą, przechodzą to, zmienia się świadomość, idą dalej i to po prostu szybciej następują, tak? Są bardziej w tu i teraz, a nie w analizie tego, co się ze mną zadziewa właśnie. <laughs> I dlatego przygotowałam dla Was tą medytację. Jestem w trakcie składania do kupy ścieżek dźwiękowych. Medytację zaplanowałam na 12 grudnia. I rozpoczniemy na live'ie, a kolejna medytację będziecie musieli sobie zgrać, żeby ją potem sobie puścić, bo niestety na live'ach mój śpiew i dźwięki instrumentów się rozjeżdżają, są takie wibracje, że to w ogóle nie idzie. Dlatego medytacja będzie nagrana, będzie można ją sobie robić w domu. Do tej pory robiłam tak, że te medytacje były jakieś płatne w określonej kwocie, tak? Jest to dla mnie spory nakład czasu, pracy, energii, stworzenie takiej medytacji. Już wszystko robię sama od A do Z. Ale tym razem postanowiłam zrobić to w formie po prostu daru od Ciebie, tak?
Wymiana na zasadzie daru. <laughs> Ja ofiarowuję medytację, a Ty swój dar, tak? Ile możesz, ile czujesz, lub jeśli nie czujesz i nie możesz, to też jest ok. Wysyłasz do mnie po prostu maila 12 w tytule, 12, 12 i to wszystko. A jeśli chodzi o dar, to wysyłasz lub go nie wysyłasz. To jest w zgodzie, co jest w zgodzie z Tobą, tak jak czujesz. Żyjemy w niesamowitych czasach. <laughs> W niesamowitych i to jest naprawdę czas na przyjęcie odpowiedzialności za siebie samego. Przytulam.